Wielka manifestacja przeciwko Mercosur, przeciwko migracji w Warszawie 11 października, organizowana przez Prawo i Sprawiedliwość. Dziesiątki tysięcy ludzi. I wydawałoby się, że Konfederacja powinna ten marsz wesprzeć, powinna też pomagać, zachęcać ludzi do udziału w nim i manifestować przeciwko napływowi migrantów, przeciwko Mercosurowi, ale Konfederacja wówczas atakuje Prawo i Sprawiedliwość. Zastanawiacie się dlaczego? Zarzucają Prawu i Sprawiedliwości, że Prawo i Sprawiedliwość ściągało migrantów. Fikcja, nie ściągało migrantów, ale nie o to chodzi. Spójrzcie na pana Romana Łazarskiego. To jest gość, który jest skarbnikiem Nowej Nadziei Mentzena. To jest gość, który był pełnomocnikiem finansowym Konfederacji. Można powiedzieć taki bankier Konfederacji, jedna z najbardziej wpływowych osób w ugrupowaniu. I co robi ten gość? Ten gość współpracuje chociażby z Tatianą Rybaczenko. To jest Rosjanka, która może pochwalić się projektami architektonicznymi na obrzeżach Moskwy, takich dzielnicach, które są niezwykle bogate, gdzie chociażby daczę ma pan Putin. Prawda? Druga osoba, z którą współpracuje pan Roman, Natalia Harbouskaja. To Białorusinka, niezwykle bogata i wpływowa młoda osoba. Wiecie, kto na Białorusi jest bogaty i wpływowy. Ale co robi pan Roman Łazarski? Pan Roman Łazarski współpracuje z tą panią i współpracuje, później jest prezesem firmy Bielpol Jobs. To jest firma, która ściąga do Polski pracowników, która zarobiła na tym miliony złotych, która miała przychody rzędu milionów złotych. I Konfederacja mówi: stop migracji, nie wpuszczajmy migrantów, atakuje PiS razem z Koalicją Obywatelską. A co robią politycy, milionerzy z Konfederacji? Zarabiają na ściąganiu migrantów i wszystko w porządku. I Mentzen z panem Romanem piątkę sobie przybijają. Taka jest Konfederacja. Ludzie, nie wierzcie im. Oni co innego robią, żeby nabijać was w bambuko, a co innego mówią, a co innego robią. Zarabiają pieniądze na wszystkim, co się da. Migranci zarabiamy, kryptowaluty zarabiamy. Gdzieś tam komuś doradzimy podatkowo takie inne rzeczy. Zarabiamy miliony i sobie leżymy w bogatych krajach, a ty, frajerze, głosuj na nas, a ty, frajerze, myśl, że my walczymy z czymkolwiek. Ludzie, to jest jeden i ten sam układ interesów. I to wy będziecie decydowali, czy wspieracie Konfederację i dacie się tak nabrać jak na Petru, jak na Hołownię, czy zaczniecie myśleć. I oczywiście Prawo i Sprawiedliwość może nie jest idealne, ale przynajmniej jest wiarygodne.